Już dziś premiera Nintendo Switch 2. Dajcie znać, czy wasze preordery dotarły w terminie. A jeżeli tak jak ja wstrzymaliście się jeszcze z zakupem Switcha 2, to nic straconego, bo pierwszy Switch oferuje niesamowicie dużą liczbę świetnych tytułów, w które każdy gracz powinien zagrać przynajmniej raz w życiu. Oto 5 z nich, które gorąco wam polecam. No a jeżeli jednak masz już Switcha 2, to też nie wyłączaj tego filmu. Nadrobisz te gry we wstecznej kompatybilności. Numer 1. Super Mario Odyssey. Obiegowa opinia o tym tytule jest taka, że to jest trochę takie Mario 64, ale współczesne. I mi się wydaje, że to porównanie jest zasadne, aczkolwiek jest dosyć krzywdzące, ponieważ Odyssey oferuje 10 albo nawet 100 razy więcej kontentu i zabawy, którą oferowała nam 64. I nie zrozumcie mnie źle, Mario 64 to jest przełomowy tytuł, ale Odyssey jest po prostu genialne. U podstaw mamy teoretycznie to samo założenie. To jest platformówka z takimi elementami kolektatonu w otwartym świecie. Nadrzędnym celem, poza oczywiście uratowaniem księżniczki z rąk Bowsera, jest zebranie odpowiedniej liczby księżyców. Odnalezienie konkretnej liczby pozwoli nam przejść do kolejnego świata. No banał, ale taki główny feature, który gameplayowo wyróżnia tę grę od innych platformówek Nintendo, jest ten latający, widać go? Latający kapelusz przejęty przez takiego przyjaznego ducha, któremu swoją drogą również uprowadzono duszą księżniczkę. Ten pierdolony Bowser. No ale gameplayowo obecność tego ducha w kapeluszu sprawia, że ten kapelusz staje się taką bronią oraz też głównym narzędziem, którym w grze się posługujemy, bo oprócz tego, że możemy sobie nim rzucać, machając Joy-Conem po to, żeby sięgnąć jakieś monetki, które są daleko, albo na niego wskoczyć, odbić się, no generalnie wykorzystać go w zręcznościowych segmentach, to wykorzystujemy go też do tego, żeby narzucając go na głowę przeciwnika, przejąć nad przeciwnikiem kontrolę. A jeżeli wiecie, jak bogaty jest lore Mario, Mario Bros, Super Mario, no generalnie całego tego muchomorowego królestwa, to wiecie też, że każdy z tych dziesiątek różnych przeciwników ma swój konkretny moveset. A więc my, przejmując każdego z tych przeciwników, uzyskujemy dostęp do tak naprawdę bardzo różniących się od siebie mechanik gameplayowych, co już bez zbędnego tłumaczenia sprowadza się po prostu do tego, że w ramach tej jednej gry twórcy przygotowali nam niesamowite zróżnicowanie gameplayowe, co sprawia, że przez te kilkadziesiąt, a może nawet kilkaset godzin gry, jeżeli celujemy w zrobienie wszystkiego na 100%, w zasadzie ciężko będzie nam się nudzić. No ale o grach, które mają proste założenia gameplayowe, dające bardzo dużą ilość fanu z rozgrywki, trochę ciężko się mówi, no bo sam opis brzmi banalnie, a żeby ten fun poczuć, to musicie po prostu sami w tę grę zagrać. Nawet jeżeli nie graliście nigdy w inne gry tego gatunku od Nintendo, ale graliście na przykład w takie starsze trochę platformery, jak na przykład Rayman 2, 3, Kangurek Kao, 1, 2, 3, Krok, to Mario Odyssey koniecznie musi się znaleźć na waszej liście do zagrania. Ogromnym zaskoczeniem i moim osobistym odkryciem gamingowym był Metroid Dread, ponieważ ja, mimo tego, że bardzo lubię platformówki, tak jak wspominałem tutaj, to jakoś tak nigdy nie przepadałem za platformówkami 2D. Zawsze wydawało mi się, że to w takich trójwymiarowych czuję większą imersję, a w tych, gdzie ludzik biegnie od lewej do prawej po płaskim ekranie, to jakoś tak ciężko było mi się wczuć w sytuację tej postaci, którą widzę na ekranie. To też kiedy zobaczyłem, że po premierze nowego Metroida on zbiera strasznie dobre oceny i obejrzałem sobie nawet jakąś tam recenzję z ciekawości, to naszła mnie taka ochota, żeby wyjść poza moją bańkę i po prostu dać grze szansę. No i tyle mnie widziano, no bo tak bardzo w tego Dreada wsiąknąłem. To jest taka bardzo klasyczna Metroidvania, która dodatkowo zawiera w sobie elementy horroru. Metroid zawsze był tak troszkę na granicy. To było takie sci-fi lekko inspirowane obcym, no ale obok Metroid Fusion to to jest chyba takie najbardziej horrorowe wydanie przygód kosmicznej kapitanki. I w zasadzie to chciałbym już więcej nie mówić, żeby wam nie spoilerować, żebyście tak jak ja zobaczyli jakiś jeden fragment, jedno słowo polecenia, dobre oceny na Metacriticu i odkryli tę grę od początku do końca samodzielnie. Jeżeli więc chcecie to zrobić, to przeskoczcie do kolejnej gry, jest znacznik czasowy. A dla tych, którzy potrzebują trochę więcej zachęty, bo może na przykład nie wiedzą, czym w ogóle gatunek Metroidvanii jest, no to posłuchajcie. Metroid Dread to jest taka platformówka z otwartym światem. Na pozór wszystkie lokacje ustawione są liniowo, to znaczy z pierwszej lokacji progresujemy sobie do drugiej i do trzeciej i do czwartej i tak dalej, ale w praktyce te wszystkie lokacje są ze sobą połączone również w sposób nieliniowy, to znaczy taki bardziej labiryntowy, ale większość tych przejść jest dla nas na początku rozgrywki niedostępna, a my możemy otworzyć je później, w miarę jak progresując w grze dalej, rozwijamy swoją postać. Ale nie chodzi tutaj o taki rozwój typu podnoszę statystyki o 5 punktów do siły, czy tam 3 do zręczności, a raczej o to, że zdobywam nowe umiejętności. Takie zupełnie nowe. Na przykład podwójny skok, czy tam kultowe w Metroidzie turlanie się. I w miarę jak tę postać rozwijamy, to okazuje się, że wracając do poprzednich lokacji, możemy w nich otworzyć jakieś alternatywne ścieżki albo dostęp do przedmiotów, które wcześniej, bez konkretnych umiejętności, były dla nas niedostępne. No i to, co charakterystyczne w Dreadzie, to tak jak wspomniałem, ten element horroru, bo w tej części Samus jest cały czas tropiona przez takie roboty, EMMI, które mi od strony designu naprawdę trochę przypominają ksenomorfa. No i co jakiś czas taki EMMI nas dopada. Musimy wtedy uciec, ponieważ z nim za bardzo nie można walczyć. To znaczy są konkretne sekwencje, ale okej, nie chcę wam dalej spoilerować. Stańmy na tym, że jesteśmy przeciwko nim bezbronni. Musimy po prostu chować się lub uciekać. Jeżeli trochę wam się to kojarzy z grą Alien Isolation, to to jest dosyć dobre skojarzenie według mnie, ale dobra.
Zagrajcie po prostu, zagrajcie, bo to jest mega mocna gra. No ale cóż, prawda jest taka, że ta lista zawiera same mega mocne gry i jedną z nich jest tytuł, o którym wydaje mi się, że każdy w życiu słyszał. Nawet jeżeli nie o tej konkretnej części, to o całej serii Mario Kart. Ale mówienie o Mario Kart jest o tyle problematyczne, że podobnie jak w przypadku wcześniejszej gry z Mario, która była na tej liście, to założenia gameplayowe są giga proste, ale po prostu z samego gameplayu płynie masa zabawy. No bo u podstaw to jest po prostu gra wyścigowa, w której jeździmy sobie po takich różnych fantazyjnych torach, na których mamy skocznie, różne jakieś przeszkadzajki, a do tego z takich sześcianów kolorowych, które rozbijamy, jak przez nie przejeżdżamy, to dropią nam bronie. Ale nie takie zwykłe bronie typu karabin, tylko takie bardziej Mario klasyczne, typu skorupa, naprowadzana skorupa, naprowadzana niebieska skorupa, która zawsze dogania tego, kto jest na pierwszym miejscu, po to, żeby mu pierdolnąć z góry i utrudnić życie. Jakieś tam błyskawice, wylewanie oleju na ekran, skórka z banana, na której ktoś może się poślizgnąć. No i generalnie sprowadza się to do tego, że jak połączymy sobie szalone trasy z przeszkodami, te wszystkie bronie, których głównym założeniem jest uprzykrzanie innym graczom życia, no i giga wysokie tempo rozgrywki w tych najwyższych kategoriach, to robi się taki piękny chaos, w którym przez większość czasu po prostu nie wiadomo, co się dzieje, poza tym, że odbywa się po prostu dobra zabawa. Szczególnie kiedy gra się z innymi ludźmi. I nie mówię tutaj o graniu przez internet, bo ja nie jestem fanem takiego online'owego multiplayera, ale Switch całe szczęście ma tę genialną konstrukcję Joy-Conów, gdzie w prostych grach, które nie mają mocnego obłożenia pada przyciskami, to możemy sobie ten drugi Joy-Con odłączyć, ustawić bokiem, dać drugiemu graczowi i ten może do nas dołączyć do rozgrywki od razu. No i to sprawia, że to jest gierka, w której ja z moją dziewczyną i wcześniej też z kolegami na przykład w akademiku spędziłem, słuchajcie, kurwa, setki godzin mega dobrze się bawiąc. No ale z pewnością ktoś, oglądając ten film, pomyśli sobie, że to jest gra dla dzieci. Wszystkie gry i konsole Nintendo to zabawki dla dzieci. I kolejna gra na tej liście to będzie woda na młyn takich hejterów. Yoshi Crafted World. To jest gra, którą sobie ukończyłem niedawno. To znaczy, jeszcze nawet jej nie ukończyłem. Muszę do niej wrócić, bo jest tam bardzo dużo kontentu opcjonalnego do odblokowania. I to jest gierka, którą ja kupiłem sobie właśnie dlatego, że ona wygląda na bardzo taką przyjazną i bezstresową. Ponieważ lubię w życiu mieć balans i kiedy chcę robić coś prawdziwie męskiego, to idę sobie na matę i agresywnie przytulam się ze spoconymi mężczyznami. Ale po treningu lubię sobie porobić też rzeczy, które nie są twarde i męskie, tylko są po prostu miłym odstresowywaczem. To znaczy trening też jest odstresowywaczem, no ale wiecie, o co mi chodzi. Demko Yoshiego, które jest na eShopie, trochę zrobiło mnie w chuja, ponieważ prezentuje pierwszy poziom, który w istocie jest taki bardzo powolny, taki wiecie, no taki spokojny. No ale gra dosyć szybko podkręca poziom trudności i jednak zdradza dużo podobieństw do takich innych platformówek 2D Nintendo typu Mario Bros, więc potrafi postawić jakieś tam wyzwanie. Jednak według mnie najmocniejsze poziomy i najmocniejsze momenty Yoshiego to są właśnie te takie trochę wolniejsze, w których gra stawia większy nacisk na rozwiązywanie zagadek. No bo gameplayowo to jest taka platformówka 2D. Chodzimy sobie tutaj, skaczemy, a główna umiejętność Yoshiego to jest to, że albo połyka przedmioty i je wypluwa, albo połyka przeciwników, którzy po zmetabolizowaniu pojawiają się w naszym arsenale broni jako jaja, którymi możemy rzucać w inne obiekty. No i wokół tego są zorganizowane wszystkie zagadki, które spotykamy na planszach, bo czasem trzeba w coś tam trafić w oddali, czasem trzeba gdzieś strzelić, żeby otworzyło się jakieś przejście, czasem trzeba znaleźć części jakiejś maszyny, żeby potem je wypluć w odpowiednich miejscach i tą maszynę ułożyć. I chociaż to jest główny trzon rozgrywki, to gra ma zaskakująco dużo zróżnicowania w ramach tej formuły, ponieważ poszczególne poziomy potrafią bardzo bawić się tą konwencją i oprócz poziomów, które są takie trochę zagadkowo-platformowe, to mamy też gdzieś takie, że na przykład jesteśmy wielkim robotem Yoshim i rozwalamy wszystko, co jest przed nami, ścigamy się go kartami, jedziemy na jakimś pociągu i w takim Pokémon Snap fashion strzelamy po prostu do obiektów, które gdzieś tam mijamy. Mamy tutaj niezbyt skomplikowane, ale też całkiem pomysłowe walki z bossami. No i też cała mapa, którą przemierzamy, daje takie zróżnicowanie klimatyczne, a według mnie highlightem, jeżeli chodzi o poziomy, to były te o tematyce horrorowej. No takiej soft horrorowej. Jako że gierka od strony mechanicznej nie jest jakoś bardzo skomplikowana, to ma tę ogromną zaletę, którą miało Mario Kart, czyli możemy Joy-Cona, to znaczy tą jedną połówkę, po prostu dać drugiej osobie w trakcie rozgrywki i ta druga osoba może sobie wybrać drugiego Yoshiego i do nas dołączyć. Powiedziałbym, że do nas dołączyć i nam pomóc, ale każdy, kto kiedykolwiek grał w jakąś platformówkę 2D, gdzie na jednym ekranie nagle widzimy dwóch graczy, którzy jeszcze mogą ze sobą wchodzić w interakcje, często takie niezamierzone, ponieważ jeden Yoshi zamiast połknąć przeciwnika, może połknąć drugiego Yoshiego, jeżeli ten znajdzie się w zasięgu, to taka gra w Yoshiego na dwóch graczy to jest też totalny chaos. A dodatkowo, chociaż ja zwykle tak bardzo nie zwracam uwagi na grafikę w grach, to muszę przyznać, że ta gra jest naprawdę śliczna. To jest najpiękniejsza gra w tym zestawieniu. Ale nie chodzi mi tutaj o liczbę poligonów każdego obiektu, czy tam wysoką rozdzielczość wszystkich tekstur, tylko chodzi mi o to, jak ta gra stylistycznie została stworzona, bo ktoś tutaj miał genialny zamysł. Jak sam tytuł wskazuje, gra jest utrzymana w takiej konwencji świata, stworzonego z papieru, albo generalnie z różnych jakichś tam zużytych, recyklingowanych elementów. I to stylistycznie wygląda niesamowicie. Nawet jeżeli w momencie, kiedy gdzieś tam kamera się tak ustawi, że widzimy coś z bliska, to widać, że trochę jednak te tekstury czy obiekty są dosyć biedne. No, to jest Switch i to jest gra z 2019 roku. To jednak stylistycznie ona jest tak fajnie wymyślona i tak spójna w tej komunikacji wizualnej, że naprawdę mi się po prostu bardzo przyjemnie patrzyło na te poszczególne poziomy, bo one serio mega cieszą oko, no i taki mój zmysł estetyki. Także jeżeli nie macie zbyt ciasnej gumy w gaciach i chcecie miło spędzić czas, grając po prostu w gierkę, która sprawia radość, a jeszcze dodatkowo macie z kim zagrać, no to słuchajcie, ten Yoshi chodzi dosyć tanio. Nawet nówkę można znaleźć za niecałe dwie stówki, co w przypadku gier Nintendo, które zwykle nie spadają z ceny, jest spoko okazją. No to nawet się nie zastanawiajcie, bo czeka was co najmniej 20 godzin mega fajnej zabawy. No i może tak sobie słuchacie i zastanawiacie się, gdzie jest największy hit ze Switcha, czyli Legend of Zelda Breath of the Wild. Jest tutaj. To jest gra, która samodzielnie zamknęła ryje tym wszystkim właścicielom Sony i Microsoftu, którzy narzekają, o Jezu, nie kupują naszych konsol, dlaczego, dlaczego? No nie wiem, a macie jakieś dobre ekskluzywy na te wasze konsole? Nie no, Sony często ma. X-Meni trochę gorzej. No ale Breath of the Wild. Co o tej grze powiedzieć, co nie było powiedziane jeszcze wcześniej? Słuchajcie, ja się tyle dobrego o tej grze nasłuchałem, że przez parę lat posiadania Switcha bałem się do niej podejść, bo mam w swoim życiu takie doświadczenia z grami, które miały być giga super zajebiste, które zbierały bardzo wysokie oceny recenzentów oraz przede wszystkim zbierały bardzo dobre opinie wśród graczy. A ja po odpaleniu tego tytułu, no czułem, że jednak kurwa nie jest aż tak fajnie, jakbym się spodziewał. No i dlatego ja do tej Zeldy podszedłem bardzo niedawno. W końcu moja dziewczyna stwierdziła, że czas przestać być pizdą i bać się jakiejś gierki i po prostu ją kupić i się z nią zmierzyć. No więc kupiła i ja właśnie w nią gram. Jest to kolejny taki tytuł, o którego założeniach gameplayowych, w sumie nieskomplikowanych, można mówić w samych superlatywach przez tysiące godzin, ale to w żadnym stopniu nie odda tego, jaki realny fun płynie z grania w tą grę. No bo to jest gra, która idealnie pokazuje nam, czym różni się sandbox od po prostu gry w otwartym świecie. Breath of the Wild realizuje te dwie koncepcje jednocześnie, ale to właśnie sandboxowość, czyli taka możliwość zabawy tym światem, który twórcy stworzyli, jest tutaj tą główną częścią gameplayową, tą taką mechaniką, na której stoi cała gierka. Bo dostajemy tutaj dosyć luźno nakreśloną fabułę. To znaczy Link się budzi, nie chcę wam jakoś tam bardzo spoilerować, potem spotyka gościa, gość tłumaczy mu lore, no i całe takie zawiązanie historii. I poza tym można by powiedzieć, że gra po prostu mówi nam: hej, tu masz cel, główny cel. Tam dotrzyj. Tyle, że my na początku nie mamy takich zasobów, zarówno pod kątem umiejętności, jak i hardware'u, żeby do tego celu finalnego się dostać. No więc zaczynamy eksplorować świat. I w zasadzie każdy taki mini quest, który albo da nam ktoś w świecie gry, albo który my sobie wytyczymy, na przykład o, widzę coś tam w oddali, wygląda ciekawie, pójdę tam, to ma taką strukturę, że mamy cel główny, ale sposób, w jaki do niego dotrzemy, musimy wypracować sobie sami. A twórcy zapewniają nam mnogość różnych rozwiązań poprzez bardzo złożony silnik fizyczny, który nie tylko odpowiada za to, jak poszczególne obiekty się w grze zachowują, to znaczy kamień ciężki spada w dół, a deska pływa w wodzie, ale też opisuje pewne wzajemne oddziaływanie na siebie różnych obiektów i żywiołów w grze. I dla przykładu jednym z takich pierwszych zadań jest to, żeby dostać się do takiej kapliczki, w której po rozwiązaniu zagadki dostajemy supermoc. Ta kapliczka się znajduje w takim terenie zimowym, w którym po prostu strasznie pizga i jak tam wejdziemy tak o, po prostu na golasa, no to Linkowi będzie zimno w dupę i będzie tracił serduszka życia. Jeżeli mamy akurat w ekwipunku ostre papryczki, to gra wprost informuje nas, że jak sobie z nich zrobimy zupę i ją wypijemy, to ona będzie rozgrzewać Linka. Czyli po prostu pod kątem mechaniki chwilowo daje nam odporność na mróz. Ale ja w ogóle na mapie jakoś od innej strony podszedłem do granicy tego zwykłego biomu i tego zimowego biomu i ja tych papryczek nie miałem i też obozowisko goblinów, którzy sobie coś tam gotowali, u których mógłbym też to ugotować po wcześniejszym wybiciu ich, ominąłem. No więc musiałem sobie chwilę pokombinować i wpadłem na zupełnie inne rozwiązanie. Drewniane bronie się palą. Można sobie je podpalić w ognisku, a ogień, jeżeli trzymamy taką broń w ręce, to nas ogrzewa. Oczywiście później, żeby użyć jakiegoś czaru, to musimy tę broń schować i wtedy już nas nie ogrzewa, ale jeżeli ją sobie po prostu rzucę na ziemię i będę stał obok niej, to mogę czarować i w dalszym ciągu ogrzewać się od tej broni. No więc ja na takie rozwiązanie wpadłem, bo po prostu nie znałem tego rozwiązania, które było według twórców tym takim bardziej oczywistym. I to jest sam początek gry. To jest taki mikroskopijny wycinek, ponieważ ta możliwość w zasadzie nieskończonej interakcji ze światem i jego tym silnikiem fizycznym powoduje, że do każdego jednego problemu możemy znaleźć sobie setki różnych przewidzianych przez twórców albo nieprzewidzianych przez twórców rozwiązań. I ja, grając w tą Zeldę, mam trochę takie wspomnienia z czasami dzieciństwa, kiedy odpalałem sobie gry, które no, były dla mnie nowe, ponieważ byłem bardzo młody, 20 lat temu powiedzmy, nie znałem jeszcze tego medium, nie wiedziałem, jakie granice stawiają przed nami poszczególne gry, poszczególne gatunki gier i spędzałem dużo czasu po prostu w gierce, nie progresując do przodu, nie popychając fabuły czy coś w tym stylu, tylko na przykład biegając po mapie i no po prostu włócząc się, testując Co mogę w grze zrobić, co twórcy przewidzieli, a czego nie przewidzieli, albo też co totalnie zepsuje, na przykład właśnie silnik fizyczny gry. I Breath of the Wild to jest dla mnie trochę takie wzięcie tego konceptu takiego beztroskiego spędzania czasu w grze, testując jej limity i zrobienie z tego faktycznej mechaniki, na której cała gra się opiera. No ale co ja się tu będę więcej produkował? To jest tytuł, który już, mimo 8 lat od premiery, stał się kultowy. Myślę, że większość posiadaczy Switcha już w tę grę zagrało, a jeżeli ktoś nie zagrał bardzo długo, tak jak ja, to na pewno już słyszeliście o tym, że koniecznie w tę grę trzeba zagrać. Także wyłączaj ten filmik i graj w Zeldę Breath of the Wild, bo ja po skończeniu nagrywania tak właśnie będę robił. No i tyle. Trzymajcie się. Dajcie znać, jakie jest wasze top 5 zajebistych gier na pierwszego Switcha. A jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego nie kupiłem Switcha 2 na premierę, to możecie zobaczyć ten filmik, który tutaj wam się wyświetla. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i za tydzień w czwartek widzimy się w kolejnym filmie. Możecie dać suba, jak chcecie, a jak nie, to trudno. Ja tu i tak będę za tydzień. Nara.